Witajcie moi drodzy, przez przypadek y, odpaliłem tutaj dialog z Bosperem i mi się misja skończyła, ta ze skórami, jak pamiętacie, <clears throat> na czeladnika. Witajcie, witajcie w kolejnym, drugim odcinku z naszej serii z Axyla. Yy, no i tak to wygląda, moi drodzy. Yy, dostałem za to esencję leczniczą dwadzieścia sztuk i skórzaną tarczę plus trzy. No, mamy plus pięć, więc, więc to mi się zbytnio nie przyda. E, ogólnie to tak, moi drodzy, pozbierałem wszystko, co potrzebuję, żeby nauczyć się umiejętności, czyli tak, mamy wir miecza, mamy kunsz nadmarczyka, mamy do tego szpony wilka, dwanaście sztuk aż potrzeba i pięć smoczych korzeni, moi drodzy, dosyć spore wymagania. Poza tym troszkę się w loterię pobawiłem, udało mi się zdobyć kapelusik, zdobyć zbroję magnata i widzicie, fajne bonusy daje. Mam też tytuł Aksyliarza. Co tam się zmieniło? Mam pierścień półksiężyca, jakieś tam pierścień Gildii Araxy, że mogę bazar sobie odpalać, gdzie jestem. Co tu jeszcze mamy? Zestaw poszukiwacza przygód, czyli tam dodatkowe te bonusy, szanse na złowienie i tak dalej, i tak dalej. Buty wiatru, trzecia ręka i premium. Tak zwane, tu jeszcze tam jakichś pierdółków pełno w ekwipunku. No dobra, panie Harad. Co pan Harad nam zleci za zadanko? Swoją drogą mam już dwunasty level. Dzień dobry, panie Harad. I co pan ma? Worek węgla. Harad potrzebuje dziesięć sztuk węgla. Węgiel możesz kupić na targowisku. N plus. Dobra, moi drodzy. Próba, próba, moi drodzy, próba, oby się udało. Mianowicie wir miecza, jak widzicie, zwój, siedemdziesiąt pięć bryłek, kurz nadmarczyków, smoczy korzeń i dwanaście szponów wilka. I chwila prawdy. Myk, siadło. Eee, no i teraz, żeby może nie ryzykować, mam coś takiego jak podręcznik koncentracji. Zwiększa szansę na przeczytanie księgi trzydzieści pięć punktów procentowych. Użyję tego, nie chcę ryzykować. I myk. Zakończone pomyślnie. I mamy wir miecza aktualny. I mamy pierwszego skilla. Oczywiście na razie nie, nie będę w niego ładował żadnych punktów nauki.
Na targowisku powinien kupić węgiel. O jest, sto srebra. Potrzebuję dziesięciu sztuk. dziesięć węgla mamy do questa elegancko. I ja bym kupił jeszcze sobie wędkę w takim wypadku. czterdzieści koła, tylko nie dziesięć, tylko jedną. Bo wędkarstwo, jak i kowalstwo, jak, jak i kopania będę chciał na pewno rozwijać. To mnie na razie nie interesuje. I lecimy w takim wypadku do kowala. Zobaczymy, co tam dalej za questa nam odpali. Trzeba robić questy, biologa też trzeba warto robić. To też trzeba warto robić. Fajnie, fajnie, fajnie mówię. Warto też robić. O. Parat, hello. My old friend. Zwój błogosławieństwa i esencja lecznicza. Zwój błogosławieństwa B. Czy to jest pewnie taki, którego nie można wystawić, nie? Nie można pewnie tego wystawiać. Tak, nie może zostać sprzedany. To są specyficzne akurat bodzie już na to wychodzi, których nie sprzedamy. Nie ma tak łatwo, my friend. Okej. Okej. Misję zrobiliśmy. Dosyć prosta misja. Zobaczmy, co dalej. Yy, Mag wody Watras. Udaj się do Watrasa. Porozmawiaj z Watrasem. Ech. Idziemy do pana Watrasa. Zobaczymy pana Watrasa, co za misję ma. Dzień dobry. Misja wykonana. Zobaczmy. Kim jest Urszak? Urszak znajduje się obok farmy Lobata przy kamiennym kręgu. Idź do niego jak najszybciej. Okej. Dostałem zlecenie, żeby iść do Urszaka. Ale u Urszaka już byliśmy, ale przy okazji pójdziemy, oddamy piórko kolejne. I wiecie co? Zobaczmy sobie skilla w miecza, jak to działa. Wow! Nice. Lecimy. Panie Urszak. Dzień dobry, panie Urszaku. No. Misja wykonana. Emblemat dominacji dostałem. Okej. Przyjął moje kolejne piórko. Mam jeszcze chyba do oddania cztery. Więc możliwe, że w tym odcinku się uda to dokończyć i wam pokażę. Miejski cieśla. Torben potrzebuje pomocy. Ty, no nie gadaj, że Torben będzie mi kazał zbierać drewno dla niego. Uff, może tak być.
Może tak być, moi drodzy. Nie fajnie. Hmm. Zobaczymy. Ale wirek miecza fajny. Fajna sprawa, fajny skill. Ech. Ile mam jeszcze piór? Muszę cztery oddać, a mam przy sobie osiem, ok. Eee, zobaczmy pana Torbena, co mi powie. A, i mam siedemdziesiąt cztery koła, czyli te misje też trochę kasy muszą dawać. To, to w miarę sporo. Myk. Gość jaki nick w ogóle, Cfelson. Emblemat determinacji. Za trzy kawałki drewna dostajesz jeden K. Hmm. To już lepiej chyba roślinki zbierać, mam wrażenie. Cieśla w potrzebie. Torben potrzebuje drewna. Dostać drewna dwadzieścia sztuk. No, siekiera drwala też mnie czeka do kupienia. W takim wypadku. Eee, pytanie, yy, gdzie to się ulepszy? Czy to można u kowala też ulepszyć? O właśnie, bo ja wam nie pokazywałem, ale można też zwierzaka sobie tutaj ulepszać pod P. Macie punkty furii i macie tutaj właśnie, ja mam akurat goblinka wsadzonego. Rozwinąłem mu tutaj średnie obrażenia i silne przeciwko potworom mu teraz troszkę rozwijam. Zabijania potworów dostajecie furię i wiadomo, co level coraz więcej trzeba tam yy, trzeba więcej dać. Czekajcie, siekiera. Czy da radę siekierę na przykład sobie ulepszyć? Tak. I potrzeba na przykład dwadzieścia pięć drewna. I zwiększa to siłę wydobycia. To jest przykładowo na podstawie siekiery. Ok. Kilof. dwadzieścia, aha, czyli kamienie. Wędka wymaga medale rybackie. Rybak może wymienić medale na skrzynię z przedmiotami. Medale rybackie w ogóle. Aż, aż mi się kojarzy, wiecie z czym? Z medalami konnymi. Ha. Ciekawa sprawa. Dobra. Let's go. Let's go, my friends. Trzeba zbierać drewno. Tu było chyba sporo drewna. Eee... Musimy uzbierać tego drewna dwadzieścia sztuk. O, mamy od razu tutaj drewko. Eee, cyk. Lecimy. Trzeba naspamować trochę tą zetką, bo to chyba ma ileś wytrzymałości na to wychodzi. I po pewnym czasie chyba dostanę po prostu drewno, jak dobrze rozumiem. Zaraz zobaczymy. Poklikamy, poklikamy i zobaczymy, ile tego drewna wypadło. Cztery sztuki drewna mi wypadły, tak?
Na to wychodzi. Dobra, moi drodzy, to ja się biorę za szukanie drewna, przy okazji będę oddawał pióra i widzimy się za chwilkę. No dobra, moi drodzy, udało mi się pozbierać. Co ciekawostką jest, że na przykład, nie wiem, macie na plecach siekierę, tak? No i jak chcecie na przykład zbierać drewno, to wystarczy trzymać Z, nie musicie klikać, spamować z tej Zetki. Nie wiem, czy z kilofem tak działa, pewnie sobie to też obadam. Ale możliwe, że też to działa z tym, z kilofem. A póki co uzbierałem już dwadzieścia pięć sztuk drewna, jakieś skrzyniak z Leon. O, pierścionek doświadczenia, wow. Sobie dam tutaj. Mm. Także oddajmy questa. Co mamy? Esencja i dwadzieścia wytrychów, super. E, mam jeszcze do ciebie troszkę z, z drewna. Dziękuję. E, I zobaczmy dalej, co mamy robić. Miejski księgarz. Udaj się do Sona. Son potrzebuje pomocy. Znajdziesz go w dzielnicy portowej w jego chacie. Okej. E, w chacie w porcie Sun. A to nie był ten od umiejętności, gościu? Nie, czekajcie, bo ja teraz zgłupiałem. W porcie w chacie. Chodzi o handlarza Suna. Teodor, Hutnik. Tak, o niego chodziło, dobra. E, emblemat witalności otrzymałeś, super. I co tam jest? Mistyczne pergaminy. Sun potrzebuje kawałki pergaminu. Dostać kawałek pergaminu siedem. E, z Metinów chodzi o te pergaminy chyba, tak? Dla niego. Czekajcie, luknę. Bo mi chyba zabrało pergaminy, tak. Potrzebuję pergaminów. piętnaście sztuk, zabrało mi e, osiem chyba miałem, na to wychodzi. I potrzebuję dropnąć po prostu z posągów i przynieść mu. E, w takim wypadku to ja lecę na posągi. Pobiłem parę metinków, wypadło, tak po dwa pergaminki z tego dziesiątego levelowego mi wypadało. Dostałem zapieczętowaną księgę, bo z piętnastu oczywiście się robi właśnie taką księgę, ale to u Watrasa się ją robi. A to była po prostu taka ala misyjna. Zobaczmy, co nam wypadnie. Gromek, nice. A miejski hutnik jest tutaj zaraz. I pewnie będzie chciał coś przetopić, albo jakieś złoże. Misja wykonana. Zaopatrzenie dla kuźni. Hutnik potrzebuje dwudziestu bryłek rudy. W tym celu potrzebuje ci, w tym celu będzie potrzebny ci kilof, który możesz zakupić na targowisku w sieci Axylu. Spotkać wiele złóż rudy, możesz się wydobyć po złożeniu, po założeniu kilofu, korzystając z przycisku Z. C. Mam dwadzieścia bryłek, więc mogę od razu mu je oddać. Ciekawe, że od razu nie wziął. I dostałem miedziane kolczyki plus trzy, siła plus cztery.
Eee, tu, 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 pozyskiwanie złota, zwiększone doświadczenie. Wypadałoby dodać bonusy i myślę, że będziemy sobie go nosić. Lumbert potrzebuje twojej mocy. Znajdziesz go w drugiej części górnego miasta. No to zobaczmy, panie Lumbert, co pan masz za questa dla mnie tym razem. Eee, u góry bodajże się robi alchemię, kraftuję. Eee, I robi się chyba przepustki. Tu jest chyba Lumbert, jest Lumbert, myk. No u Lumberta właśnie się robi przepustki, możecie też sobie kunszt nadmarczyków zrobić ze zwojów błogosławieństwa, z kunsztu boski pergamin i przepustki właśnie wyjścióweczki na dungeonki. Co on chce? Początkujący bohater dwa. Ostatnie starania przez mieszkańców miasta zostały docenione. Udaj się teraz do kapitana straży, aby kontynuować. Czyli mamy się udać teraz do pana kapitana z powrotem. Dobrze wiedzieć. I tu mam alchemikę. Ja bym luknął sobie z ciekawości jeszcze alchemika. Co tam było potrzebne na przykład do dużych potek? Te potki już by były dla mnie dobre. Korzenie lecznicze i pięć butelek pustych. I dziesięć golda. I potki można robić w miarę. Tylko trzeba tych korzeni nazbierać. Trzeba troszkę nazbierać tych korzeni i można w sumie ogarnąć. Yy, dobra. Do kapitana straży, tak? No to chycamy w takim wypadku. Od upadku chyba obrażeń nie ma, na to wychodzi. Lul. Lecimy w takim wypadku do kapitana, zobaczymy. Wchodzimy w taki kolejny etap już chyba, jeżeli chodzi o questy. No to zobaczmy. Kapitan straży, misja wykonana. Początkujący bohater dwa. Zgładź olbrzymiego ścierwojada. Moi drodzy, mam ogromnego ścierwojadka, zobaczmy. Misja wykonana. I co teraz? Porozmawiaj z kapitanem. No dobra, panie kapitanie, zobaczymy, co pan kapitan nam powie. Dobra, zejdź z tego. Ile mamy kasy? sto trzydzieści dziewięć, tak? sto czterdzieści. Skrzynia Aksylianu raz dziesięć. Wow. sto trzydzieści dziewięć miałem, tak? czterdzieści koła kasy, nice. Co tu mamy? Początkujący bohater trzy. Zniszcz posąg biedy. Kurde, posągi biedy? Serio? Do zabicia takie łatwe posągi mi dali? Jest gitara. Właśnie, czy ja posągowi... A skillem też biję, dobra. To gitara. Myślałem, że nie. E, ile do badania kolejnego? piętnaście minut. No dobra. Obiecałem wam, że dzisiaj zrobimy, to dzisiaj to zrobimy do końca tego biologa, chociaż pierwszego.
Dobra, mamy to. Misja wykonana, porozmawiaj z kapitanem. No, jest kapitan straży. Hello, my friend. How are you? Modyfikacja przedmiotu dwadzieścia pięć. Zgładź krwipicę, dwadzieścia pięć krwipiców. Dostać skrzydło krwipicy, dwanaście. I zabij wściekły krwipica, dziesięć. Że zabiłem krwipicę, wściekłe i zwykłe. Dodatkowo miałem zdobyć dwanaście skrzydeł. Proszę bardzo, mamy skrzydło krwipicy trzynaście sztuk. Troszkę ziół jeszcze pozbierałem, wbiłem czternasty level. Że sobie sprawdzimy jeszcze, czy, czy jakieś questy nowe będą. I dostałem za to, wow, zwój błogosławieństwa jeden i trochę kasy pewnie. W ogóle wypadł mi wir miecza ze skrzy-, z kół. Już sobie wystawiłem go na aukcję, troszkę kasy może zarobimy. Zobaczymy. I co ja tu mogę powiedzieć? Dobra, zrobiliśmy misję, co dalej? Początki bohatera cztery, Wataha wilków, zabij wygłodniały szalony wilk trzy i zabij wilk trzydzieści pięć. Please, udało się. Ej, dostarczyłem przecież mu pióro, powinno już koniec być zadania. Dostać pióro jeden. No, what? No nic. Pozdrawiam Gimli i Gracu, no bo tu fajnie się na czacie <laughs> odezwali. Ale możemy oddać questa. A nie, patrzcie, zrobiłem questa z tymi wilkami. Yy, mamy zabić zaklętego cieniostwora tym razem. Yy, ale to już będę chyba szukał sobie na spokojnie yy, w kolejnym odcinku, myślę. Yy, wilka tego yy, specjalnego, trzy sztuki można zdobyć, za, za, spotkać tam, jak się idzie za wilki, tam w prawo, za, do jaskini, co byli bandyci. I tam jest, są właśnie trzy, no jeden wilk taki, trzeba go trzy razy po prostu zabić. Wilki są oczywiście tu w lesie. No i automatycznie widzę, przeskoczyło mi na zaklętego cieniostwora. Dobra, moi drodzy, dam jeszcze jedną szansę tutaj temu questowi, jeżeli chodzi o badania Urszaka. Zalogowałem się na H jeden, mam troszkę piór nadropionych.
Może zajdę z konia też swoją drogą. Spróbujmy Urszakowi oddać te pióra. Okej, badanie. Dobrze cię widzieć, Urszak potrzebuje ważne składniki. Misja wykonana. Dobra. Czyli udało mi się to, moi drodzy, chyba, tak? Przeszło na żądła, tak, na H jeden musicie, widzicie, to zrobić, na to wychodzi. Eee, mamy dostarczyć teraz piętnaście żądeł, jedno już przyjął i teraz co sześćdziesiąt minut. Także dziękuję wam, moi drodzy, za uwagę i widzimy się w kolejnym odcineczku. Hej!